Szanowni Państwo, witam serdecznie na moim kanale Wiadomości z Anglii. Ja nazywam się Tomasz Przybyla i zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiejszy odcinek będzie miał tytuł Operacja Brexit dwa zero. Wielka Brytania i Unia Europejska planują nową umowę w sprawie polityki zagranicznej. Pierwszy formalny szczyt Unia Europejska, Wielka Brytania od czasu Brexitu będzie w przyszłym roku kluczowym momentem, który wyznaczy program działań Sira Keir Starmera w ramach resetu stosunków z Brukselą. Według mojej ostatniej aktualizacji z października dwa tysiące dwudziestego trzeciego stosunki Wielkiej Brytanii z Unią Europejską nadal ewoluują po Brexicie, szczególnie w odniesieniu do współpracy w sprawie polityki zagranicznej. Pojęcie operacji Brexit dwa zero prawdopodobnie odnosi się do trwających wysiłków Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej na rzecz zdefiniowania na nowo ich partnerstwa i wspólnego stawiania czoła nowym globalnym wyzwaniom. Kluczowe obszary, które mogłyby być przedmiotem takiej umowy w sprawie polityki zagranicznej, mogą obejmować: Pierwsze. Współpraca w zakresie bezpieczeństwa. Zarówno Wielka Brytania, jak i Unia Europejska są zainteresowane wzmocnieniem swoich zdolności obronnych, szczególnie w odpowiedzi na wyzwania ze strony Rosji, cyberzagrożenia i terroryzm. Mogą odbyć się dyskusje na temat wspólnych ćwiczeń wojskowych, wymiany informacji wywiadowczych i skoordynowanych reakcji na kryzysy. Numer dwa. Zmiany klimatyczne. Wielka Brytania pozycjonuje się jako lider w globalnej polityce klimatycznej. Nowa umowa w sprawie polityki zagranicznej może obejmować zobowiązania do wspólnych inicjatyw mających na celu zwalczanie zmian klimatycznych, przejście na zielone technologie i wspieranie wysiłków na rzecz zrównoważonego rozwoju na całym świecie. Numer trzy. Stosunki handlowe. Podczas gdy negocjacje handlowe są w toku, umowa w sprawie polityki zagranicznej może również obejmować współpracę gospodarczą wykraczającą poza taryfy, rozwiązywanie problemów globalnego łańcucha dostaw i zapewnienie wzajemnego wsparcia na międzynarodowych forach handlowych. Numer cztery. Wyzwania geopolityczne. Wzrost Chin i zmieniająca się dynamika władzy w różnych regionach mogą skłonić Wielką Brytanię i Unię Europejską do dostosowania swoich strategii.
Może to obejmować skoordynowaną dyplomację i wspólne inicjatywy w takich obszarach, jak prawa człowieka, regulacje technologiczne i umowy wielostronne. Numer pięć. Globalne zdrowie. W następstwie pandemii COVID dziewiętnaście współpraca w zakresie wyzwań związanych ze zdrowiem publicznym, dystrybucji szczepionek i przygotowania na przyszłe pandemie może być również istotnym elementem umowy. Ogólnie rzecz biorąc, operacja Brexit dwa zero stanowi okazję dla Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej do wzmocnienia swoich więzi przy jednoczesnym poruszaniu się po zawi- zawiłościach globalnego krajobrazu. Obie strony prawdopodobnie będą dążyć do równowagi, która szanuje ich suwerenność, jednocześnie uznając znaczenie współpracy w rozwiązywaniu wspólnych interesów i wyzwań. Aby zrozumieć specyfikę y, takiego porozumienia w sprawie polityki zagranicznej i jego wpływy, i jego wpływ na stosunki międzynarodowe, konieczne, konieczne będą dalsze badania. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie kolego, kolejnego odcinka. Pozdrawiam, Tomasz Przybyla.